Dzień dobry Państwu. Witam przedstawicieli lokalnych i ogólnopolskich mediów przed siedzibą Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego imieniem błogosławionego księdza Popiełuszki, Jerzego Popiełuszki we Włocławku na briefingu prasowym, który zorganizowaliśmy jako Prawo i Sprawiedliwość. Witam panią poseł Joannę Borowiak. Moje nazwisko Janusz Dębczyński. Jestem przewodniczącym Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości Rady Miasta Włocławek, ale jestem również przedstawicielem wojewody kujawsko-pomorskiego w Radzie Społecznej Włocławskiego Szpitala. Oddaję teraz głos pani poseł.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, e, jesteśmy bardzo mocno zaniepokojeni i wręcz zbulwersowani informacjami, jakie płyną e, z włocławskiego szpitala, e, a informacje te dotyczą wykonywanych szczepień w czasie minionego weekendu. Szczepień, jak wynika z informacji, z pominięciem kolejności określonej w Narodowym Programie Szczepień i w harmonogramie szczepień. Sytuacja wygląda tak, iż z doniesień medialnych wiemy, że szpital miał poszukiwać chętnych, którzy by się zaszczepili, że wręcz płynęły informacje takie, że po znajomości koleżanka, która jest znajomą, dzwoniła i mówiła, że na włocławskim S O R-ze, nasz, w, w szpitalu włocławskim można się zaszczepić przeciwko koronawirusowi. Pamiętajmy, że włocławski szpital jest jednym z dwudziestu siedmiu szpitali węzłowych w kraju, a także jednym z dziewiętnastu szpitali w województwie kujawsko-pomorskim, który wykonuje szczepienia populacyjne. Każdy szpital posiada określoną listę osób oczekujących na szczepienia, określoną listę tych, w tej sytuacji medyków, bo mówimy o grupie zero jeszcze, prawda, którzy zadeklarowali swoją chęć do zaszczepienia się, ale również od wczoraj rozpoczęły się szczepienia populacyjne w grupie seniorów osiemdziesiąt plus i rejestracja do szczepień seniorów siedemdziesiąt plus. A zatem mamy dużo wątpliwości i mamy wiele pytań do pani dyrektor szpitala, pani Karoliny Welka. Ja dziś próbowałam się kilkakrotnie z panią dyrektor kontaktować telefonicznie. Niestety ten kontakt był nieudany. Nie otrzymałam informacji od pani dyrektora. Chciałam najpierw zasięgnąć informacji u źródła. Stąd też, szanowni państwo, przygotowałam do pani dyrektor kilka pytań, które to spisałam w formie listu. Będziemy chcieli również złożyć te zapytania do pani dyrektor. Czym spowodowane były szczepienia poza kolejnością we włocławskim szpitalu i ile osób spoza obowiązującej listy Oczekujących zostało zaszczepionych? Czy wszyscy członkowie personelu medycznego szpitala, którzy zgłosili chęć szczepienia, zostali zaszczepieni, także szczepionkami wykorzystywanymi w czasie weekendu? Dlaczego w sytuacji konieczności pilnego wykorzystania dawek szczepionki szpital nie skontaktował się z P O Z we Włocławku, aby objąć szczepieniami oczekujących seniorów osiemdziesiąt plus? Szpital, mamy też, proszę Państwa, jakby niespójne informacje. Z informacji medialnych pani dyrektor szpitala miała powiedzieć takie słowa. W pewnym momencie już nie pytaliśmy, czy ktoś jest medykiem, czy nie. Były osoby starsze, które pojawiły się w kolejce, nawet nie wiedząc, że nie szczepimy osób starszych. Pojawiła się również informacja, jakoby we czwartek wieczorem szpital został poinformowany o tym, że są szczepionki, które mają krótki termin przydatności. Otóż, szanowni Państwo, we czwartek dwudziestego pierwszego stycznia w godzinach porannych szpital złożył w systemie zamówienie na tysiąc sto siedemdziesiąt szczepionek. Informację o tym, że będą dostępne szczepionki o krótszym terminie przydatności z uwagi na ryzyko rozmrożenia, szpital otrzymał we środę i we czwartek rano złożył zamówienie na tysiąc sto siedemdziesiąt dawek szczepionki. Tego samego dnia szpital jeszcze otrzymał te szczepionki z terminem wykorzystania do dwudziestego piątego stycznia do godziny dwunastej. To był termin poniedziałkowy, czyli wczoraj. Z czego wynikała zatem sytuacja poszukiwania pacjentów do szczepień, skoro szpital zamawia nawet większą liczbę dawek szczepionki niż deklaruje pani dyrektor, iż otrzymał, to jak to się stało, że poszukiwano chętnych do zaszczepienia? Tych pytań niejasności jest wiele. Jeden jeszcze wątek proszę, aby poruszył pan radny Janusz Dębczyński.
Szanowni Państwo, na potwierdzenie tych słów, o których tu mówiła pani poseł, ja wczoraj o godzinie szesnastej otrzymałem telefon od pani dyrektor Karoliny Węki, w którym byłem po prostu zbulwersowany, bo pani dyrektor zaproponowała mi jako członkowi Rady Społecznej w dniu dzisiejszym, żebym przyszedł, żeby się zaszczepić, twierdząc, że Rada Społeczna Szpitala też jest jak gdyby w tej grupie zero, która uprawnia do tych szczepień w pierwszej kolejności. No ja oczywiście te swoje wątpliwości wyraziłem i stwierdziłem w sposób kategoryczny, że ja będę czekał, bo jestem w tej grupie sześćdziesiąt plus, więc będę czekał spokojnie na swoją kolej i uważam, że to byłoby niezasadne, żeby członkowie Rady Społecznej szczepili się poza kolejnością, tym bardziej, że przecież ostatnie dwa posiedzenia odbyły się w sposób zdalny. dwudziestego ósmego o godzinie trzynastej tutaj też będzie zdalne, czyli online spotkanie Rady Społecznej. Ponadto no, Rada Społeczna spotyka się, proszę Państwa, generalnie rzecz biorąc tylko raz na kwartał, więc jaka jest tutaj Grupa ryzyka, no, no sami Państwo musicie sobie na to pytanie odpowiedzieć. Ten problem szczepień i dostępności do szczepień jest problemem szczególnie wrażliwym. Nasze społeczeństwo oczekuje na pełną jak gdyby przejrzystość, nie tylko ze strony tych, którzy kierują placówkami ochrony zdrowia, ale również od osób publicznych. I ja w tym momencie też, bo wiedząc, że taki fakt nastąpił, będę stawiał pytania, kto z osób publicznych w naszym mieście i w naszym regionie takie szczepienia, czy propozycje nawet takich szczepień tutaj ze strony szpitala otrzymał. Dziękuję.
Jeśli Państwo jeszcze pozwolą, to jeszcze dwie kwestie. Otóż nawet gdyby była taka sytuacja, że pilnie poszukiwani byliby pacjenci, ponieważ wszyscy z listy oczekujących medyków w szpitalu czy z listy osób zapisanych do szczepień zostaliby wyszczepieni, to wówczas należało skontaktować się z punktami szczepień podstawowej opieki zdrowotnej. W ogóle we Włocławku jest dziewięć punktów szczepień, w tym dwa właśnie związane z P O Z. I tam, proszę Państwa, na dzień dwudziestego stycznia, czyli na minioną środę, w kolejce do szczepień oczekiwały trzy tysiące seniorów osiemdziesiąt plus z Włocławka. Na wczoraj liczba seniorów siedemdziesiąt plus łączna to było pięć tysięcy osób tylko w tych dwóch punktach szczepień. Zatem należało w pierwszej kolejności zgodnie z harmonogramem szczepień i z Narodowym Programem Szczepień zaprosić do tych pilnych szczepień seniorów. A druga kwestia to kontaktowałam się w tej sprawie dzisiaj i z Narodowym Funduszem Zdrowia, i z Ministerstwem Zdrowia oraz z osobami, które, które mogły na, na te pytania, które się, które się tutaj rodzą, odpowiedzieć. I jeszcze dzisiaj z mojego biura poselskiego wyjdą oficjalne prośby tak do ministra zdrowia, jak do Narodowego Funduszu Zdrowia o podjęcie kontroli w zakresie tej sytuacji, która miała miejsce ze szczepieniami. Teraz czy macie Państwo jakieś pytania?
Pani poseł, czyli krótko mówiąc, macie Państwo poważne wątpliwości dotyczące tego, czy szczepienia są przeprowadzane w szpitalu w sposób uczciwy.
Tak, mamy takie wątpliwości, dlatego pytamy, to jest nasz obowiązek. To jest nasz obowiązek nie tylko jako osób publicznych, ale to jest po prostu w ogóle obowiązek. Dodam jeszcze, że mnie jako przewodniczącą Sejmowej Komisji Polityki Senioralnej wyjątkowo taka sytuacja bulwersuje, bo jeśli okaże się faktycznie, że brakowało osób do szczepień, że więcej było dawek szczepionki niż chętnych, to należało rzeczywiście w pierwszym zakresie zaszczepić seniorów osiemdziesiąt plus.
My, my znamy stanowisko pani dyrektor także z lokalnych mediów, bo dziś jest nieuchwytna, ale z tej relacji, którą znamy, wynika, że Szpital został zaskoczony tymi szczepionkami i stąd takie no, na szybko działanie zmierzające do tego, aby znaleźć.
Oczekujemy na wyjaśnienia. Ta informacja, którą ja powzięłam, jest taka, że kilka podmiotów otrzymało informację we środę ubiegłą, czyli dwudziestego stycznia, o tym, że są dawki szczepionek o krótszym terminie przydatności. Nie wszystkie punkty z tego skorzystały, ale to poszczególne punkty zamawiały te szczepionki, a zatem jeżeli szpital zamawia określoną liczbę czy szczepionek, dawek szczepionek, to rozumiem, że w sposób odpowiedzialny wie, jaka liczba jest na chwilę obecną niezbędna. Oczywiście y, sytuacja, jeśli chodzi o dawki y, szczepionek w kraju, doskonale wszyscy Państwo wiecie, że jest trudna o tyle, że otrzymujemy informacje, a to jest oczywiście związane z sytuacją wszystkich państw Unii Europejskiej, związane z tym, że firma Pfizer potrzebowała przerwy technologicznej po to, by po tej przerwie móc produkować większe dawki szczepionek, że firma Moderna wczoraj poinformowała, że dawkę dzisiejszą prześle pod koniec tygodnia, a zatem już to rodzi pewne kłopoty. Dobra informacja jest taka, że ponad milion szczepionek do Polski dotarło, grubo ponad milion, to jest informacja z ubiegłego tygodnia, z posiedzenia Sejmu. Natomiast na dziś mamy ponad siedemset tysięcy osób zaszczepionych i taka też liczba dawek jest zabezpieczona jako druga dawka do szczepień.
I ostatnia kwestia, obiecuję. Czy pani poseł ma wiedzę, skąd ten ponad tysiąc szczepionek wziął się, no biorę to w cudzysłów, na rynku, o tym takim krótszym terminie przydatności? No bo wypowiedź pani dyrektor wskazuje na to, że gdzieś w hurtowni były jakieś problemy z utrzymywaniem tej niskiej temperatury.
Mamy system, mamy system dystrybucji szczepień, w tym systemie są informacje i właśnie po to potrzebna jest ta centralizacja, przeciwko której występują posłowie opozycji, domagając się decentralizacji. Otóż właśnie to zapewnia nam wiedzę o tym, które i ile dawek szczepionek ma krótszy termin przydatności po to, żeby jak najmniej szczepionek, a tak naprawdę aby żadna szczepionka się nie zmarnowała, bo każda jest tak naprawdę bezcenna na wagę złota. A zatem dzięki temu systemowi dystrybucji szczepień mamy taką wiedzę. Stąd też informacje do punktów, które szczepią, do szpitali węzłowych i do tych szpitali, które szczepią populacyjnie w poszczególnych województwach. Informacja o tym, że takie szczepionki są do wykorzystania. To pozwala na niezmarnowanie.
Czyli to nie była awaryjna sytuacja?
Z informacji, które ja posiadam z Ministerstwa Zdrowia, to nie była awaryjna sytuacja, ale panie redaktorze, czekamy na odpowiedź pani dyrektor. Ja bardzo żałuję, że nie udało się przed konferencją z panią dyrektor porozmawiać. Próbę takiego kontaktu kilkukrotną powzięłam.
Pani dyrektor, dyrektor Welka w swojej wypowiedzi użyła takich słów, że te szczepionki trafiły do szpitala we Włocławku, bo nikt ich nie chciał. No i mamy taką niespójność. Tutaj ludzie czekają na terminy szczepień, a tutaj komunikat, że nie ma kto szczepić, bo nikt nie chce szczepionek.
Pani redaktor, na tak postawioną tezę pani dyrektor musi sama odpowiedzieć, bo jeśli zderzymy te dwie informacje, no tak jak powiedziałam, one są kompletnie niespójne.
Że zapytam, pociągnąc trochę ten wątek, o którym pani powiedziała, centralizacji, a może to właśnie ta centralizacja zawiodła, bo tysiąc ponad szczepionek trafiło do miejsca najwyraźniej nieprzygotowanego.
Panie redaktorze, to właśnie w moim odczuciu zupełnie e, po, e, powinniśmy mieć odmienne wnioski. Z tego względu, że to e, pokazuje nam kwestię e, odpowiedzialności podmiotów, które o takie szczepionki występują. E, Ale tutaj chcemy od pani dyrektor Szpitala Wojewódzkiego we Włocławku odpowiedzi na pytanie, czy nie była to próba obejścia harmonogramu szczepień, Narodowego Programu Szczepień i czy, i oby tak nie było, bardzo byśmy tego nie chcieli, aby to nie była historia, jaka, jaka zadziała się w Warszawskim Uniwersytecie Medycznym, bo no, byłoby to wyjątkowo nieuczciwe. Oczekujemy na odpowiedzi.
Pani poseł, wspomniała Pani o tym, że mamy do czynienia z pulą tych, tych szczepionek. Czy włocławska placówka w Akademii Wojskowej jest jedyną w kraju, która otrzymała w tej puli ponad tysiąc szczepionek, czy te szczepionki powędrowały jeszcze gdzieś indziej?
Panie redaktorze, nie mam informacji, które z podmiotów odpowiedziały tak, że zamówiły te dawki szczepionek. Mam takie informacje, że występowano z pytaniem o to właśnie, ile jest potrzeba tych dawek i kto te dawki wykorzysta. Dlatego sposób wykorzystania tych dawek szczepionek powinien być po pierwsze zgodny z harmonogramem szczepień, z kolejnymi etapami szczepień w ramach Narodowego Programu Szczepień. I jeszcze raz przypominam, że grupa osób najbardziej narażonych na zakażenia koronawirusem, a także na najcięższy przebieg choroby, łącznie z wysokim, najwyższym procentem śmiertelności, to są właśnie osoby w wieku senioralnym, to są seniorzy. I to właśnie oni od wczoraj są szczepieni i to wtedy w sytuacji, w której nie byłoby chętnych z grupy zero jeszcze do zaszczepienia się, to właśnie ci seniorzy osiemdziesiąt plus jeszcze w tym tygodniu są tą grupą, która powinna być w pierwszej kolejności zaszczepiona.
Pani poseł, jeszcze chwileczkę. Wspomniała Pani, że nie mamy tutaj do czynienia z sytuacją alarm, alarmową, bo mamy do czynienia z nagłą sytuacją, która spowodowała, że te szczepionki musiały się pojawić. Ale przyjmijmy wersję dyrektor Welki, że rzeczywiście doszło do rozmrożenia w jednym z Kto za to odpowiedzialny?
No bo to wyraźnie pani dyrektor sugerowała.
Te szczepionki miały termin, z tego co mi jest wiadomo, przydatności do wczoraj do godziny dwunastej. Panie redaktorze, już teraz powiem.
A ja dzisiaj, na dzisiaj dostałem propozycję.
To jest, to jest szpital węzłowy, jeden z
No to dziwne, nie?
Do poniedziałku tak?
dwudziestu siedmiu w kraju, jeden z dziewiętnastu szpitali w naszym całym
Do poniedziałku.
Dzisiaj zaproszenie.
województwie. A zatem Nie może być takiej sytuacji, o jakiej informują nas lokalne media, o jakiej informują włocławianie, że ktoś znajomy dzwonił, że można przyjechać na Zorno. Panie redaktorze, mamy harmonogram szczepień. To y, niestety wskazuje na to, że mogło dojść do nieprawidłowości.
Jeszcze reasumując już na koniec zupełnie. Kto zdecydował, że te szczepionki trafią do Włocławka? Rozmawiała Pani z N F Z-em, rozmawiała Pani z
E, Taką decyzję podejmuje dyrektor szpitala, bo to szpital był pytany o to, jako szpital węzłowy, czy przyjmie taką dawkę szczepionek, czy ewentualnie był proszony o to, aby określić, jaka dawka szczepionek zostanie wykorzystywana, bo jest potrzeba. Także o wszystko trzeba pytać w tej chwili panią dyrektor. Mam nadzieję, że pani dyrektor szpitala udzieli nam odpowiedzi na te pytania, bo no, trzeba to wyjaśnić.
No czy na tę chwilę wie Pani, że te szczepionki, które trafiły, tysiąc sto szczepionek, czy jakiekolwiek z nich, pomimo wszystko, że trafiły tutaj w sposób, który nie powinny trafić, zostały wykorzystane, czy jednak jakieś się niestety zmarnowały?
Pani redaktor, ja nie mam takiej informacji. To jest pytanie do dyrektora szpitala.
Ja mam jeszcze jedno pytanie, bo wczoraj, tak jak Pani już też mówiła, ruszyły te ogólnopolskie szczepienia seniorów w całym kraju. Powiedziała Pani o tej procedurze, że, szpital, że szpital po wyszczepieniu grupy zero powinien skontaktować się z P O Z-em, żeby szczepić seniorów. Czy to jest procedura obowiązująca, którą szpital miał obowiązek znać?
Pani redaktor, ja mówiłam o tym, że gdyby była taka sytuacja, że jakieś szczepionki z tej puli, która przyszła we czwartek, byłyby niewykorzystane, to wówczas należało nie robić łapanki tak, w mieście czy dzwonić po znajomych, tylko należało skontaktować się właśnie z punktami szczepień, które mają zapisanych seniorów osiemdziesiąt plus. O to mi chodziło.
Mhm.
Ponieważ kolejną grupą w, do szczepienia w grupie, na, na etapie pierwszym, w którym w tej chwili jesteśmy, są właśnie seniorzy w wieku osiemdziesiąt plus.
Ale czyli co? Jest taka procedura, która zobowiązuje szpital do tego, żeby
Pani redaktor, szpital jest, <laughs> pani redaktor, no, szpital jest, jeszcze raz powtórzę, również jednym z dziewiętnastu szpitali w województwie, które szczepią populacyjnie. To jest po prostu kolej rzeczy. Tak przewiduje harmonogram szczepień. Jeśli nie ma pytań, to bardzo Państwu serdecznie dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.